Heurystyki. Heurystyki to są po prostu skróty mentalne, które ludzie stosują, aby szybko podejmować decyzje w sytuacjach niepewności, czyli wypisz, wymaluj nasze zakłady sportowe. I generalnie tutaj w grze, w zakładach heurystyki odgrywają bardzo istotną rolę, ponieważ gracze muszą podejmować decyzje bez pełnej analizy wszystkich dostępnych informacji i też bardzo, bardzo często na szybko. No, dobrym przykładem są te jakby te zakłady live. W takich momentach heurystyki pomagają oszacować prawdopodobieństwo zdarzeń na podstawie ograniczonych danych. Jednak, co ważne, te uproszczone strategie myślowe mogą prowadzić do systematy-, systematycznych błędów poznawczych. Gracze, polegając na heurystykach, mogą przeceniać swoje szanse, no i ignorować istotne informacje lub z kolei nadmiernie polegać na doświadczeniach z przeszłości, co często prowadzi do nietrafionych zakładów. Generalnie to, co teraz y, będę dalej pokazywał, jest to kolejną, a wręcz strasznie, okropnie ważną rzeczą, które trzeba zrozumieć, żeby po prostu grać świadomie i wiedzieć, co się, co się robi, ponieważ no, heurystyka, heurystyka to jest to, czym bukmacher sobie też nad nami buduje przewagę. No i trzeba mu przyznać z sukcesem w zdecydowanej większości przypadków. Słuchajcie, teraz przejdziemy sobie przez yy, takie najpopularniejsze heurystyki. Na początek heurystyka dostępności, czyli gracze przeceniają prawdopodobieństwo zdarzeń, które łatwo przychodzą na myśl, zazwyczaj dlatego, że miały miejsce niedawno lub były szeroko omawiane w mediach. Przykładem może być sytuacja, w której gracz obstawia zwycięstwo drużyny, która właśnie wygrała kilku, kilka meczów z rzędu, mimo że statystyki długoterminowe wskazują na coś zupełnie innego. Kolejną heurystyką jest heurystyka reprezentatywności, czyli ocena prawdopodobieństwa zdarzenia na podstawie tego, jak bardziej ono przypomina inną, znaną sytuację, ignorując po prostu dane, które tutaj mamy. Czyli na przykład możemy obstawiać wygraną drużynę tylko dlatego, że przypomina nam ona wcześniejsze, wcześniejsze odnoszące sukces drużyny, pomijając aktualną formę. Kolejna heurystyka, jedna z ważniejszych, to jest efekt kotwiczenia. Gracze są bardzo silnie pod wpływem pierwszej informacji, jaką otrzymujemy. I w zakładach bukmacherskich taką największą kotwicą jest to po prostu kurs ustalony przez bukmachera, który kształtuje percepcję gracza na temat danego wyniku, nawet jeżeli dane sugerują coś innego. No bo każdy taki przeciętny gracz, ten właśnie z grona tych dziewięćdziesięciu procent, no to jak sobie zobaczyłby przykład Bostonu z Toronto, no to zobaczyłby złoty pięćdziesiąt osiem kontra dwa ileś, no to by zagrał na właśnie ten złoty pięćdziesiąt ileś, no bo to by mu się wydawało, że kurczę, no to jest bardziej pewne, pewne, bo mniej, mniej za to płacą. No ale dane, przynajmniej w naszej in-, in-, interpretacji, no pokazywały coś zupełnie, zupełnie odwrotnego. I to, to też jest często w piłce właśnie stosowane, te wiecie, złoty dwadzieścia, złoty osiemnaście, złoty dwadzieścia pięć i tak dalej. Myślę, że każdy, kto tutaj jest, miał z tym do czynienia. To jest właśnie taka, nie wiem, kotwica, haczyk, czy jak to jeszcze inaczej nazwać, nad którą jesteście łapani i którą po prostu się dostaje po głowie. Także to naprawdę zwracajmy uwagę i nie można po prostu i nie powinno się, i to jest, to jest krótko mówiąc złe, oceniać mecz na podstawie kursu. Ten kurs na początku nie ma znaczenia. Skupiamy się na prawdopodobieństwach takie, jakie po prostu sobie gdzieś tam wyliczymy lub które skądś mamy, niezależnym, i później sobie patrzymy na kurs, bo kurs nam służy do tego, czy coś się opłaca, czy nie opłaca. Czyli y, mamy towar na półce, gdzie, jak, gdzie jest to jakiś wynik kontra drugi wynik i widzimy jego cenę. My wiemy, że wolimy ten towar na przykład X, na przykład to Toronto, no ale patrzymy, ile nam za to Toronto płaci, znaczy ile my musimy zapłacić, czy, czy ile nam za to Toronto dadzą. I po prostu albo robimy na tym dobry interes, kupujemy korzystnie, czy tam sprzedajemy korzystnie, no albo jest wręcz, wręcz odwrotnie. Kolejne heurystyki. Heurystyka konserwatyzmu, czyli gracze mają tendencję do trzymania się swoich pierwotnych założeń lub prognoz, nawet gdy pojawią się nowe informacje, które powinny zmienić ich ocenę. Przykładem może być obstawianie na drużynę, którą uważa się za faworyta na początku sezonu, mimo że jej forma gdzieś się tam znacząco pogorszyła. Kolejna rzecz jest to efekt pewności, czyli gracze często preferują obstawianie na wyniki, które wydają się bardziej pewne, choć oferują niższe kursy i niższy potencjalny zysk. Efekt to, to jest oczywiście połączone z tą jakby kotwicą. No i efekt ten prowadzi do tego, że większość graczy gra te po prostu nieopłacalne pewniaki, nawet jeżeli po prostu te teoretycznie bardziej ryzykowne zakłady mają lepszą wartość. No i to, to też właśnie świetnie widać po kuponach wrzucanych na, na grupę, że, że tak powiem, wszyscy mają niby te same dane, no ale jednak, jednak, że tak powiem, bukmacher wykorzystuje właśnie wszystkie te heurystyki, w które się popada.
Kolejna ważna rzecz, tak zwany efekt potwierdzenia. Czyli gracze mają tendencję do poszukiwania informacji, które potwierdzają ich wcześniejsze przekonania, ignorując dane, które mogłyby podważyć ich wybory. Czyli na przykład szuka się argumentów na korzyść swojej tezy, czyli że na przykład właśnie Real wygra, bo, bo jest Realem, ignorując na przykład to, że ma załóżmy jakieś tam inne, inne problemy, albo z kolei drużyna, przeciwko której grają, no lubi sprawiać niespodzianki właśnie z faworytami. Kolejna ważna rzecz to jest nadmierna pewność siebie, czyli po prostu przecena swoich umiejętności, tak? Czyli i, i też, też granie, granie po prostu bez, bez jakby odpowiedniej analizy. I słuchajcie, teraz do, do, docieramy do jednego z clue y, takich właśnie skrótów heurystyk i my żeśmy to nazwali no, poszukiwaniem świętego Grala, no bo wiele osób dopomina się gotowych czy udostępnionych kuponów od, od typerów. Generalnie wielu graczy, zwłaszcza początkujących, właśnie wpada w tą pułapkę, czyli myśli, że istnieje taki święty graal zakładów. Nie wiem, system, osoba, grupa, która gwarantuje zyski poprzez gotowe, udostępnione lub po prostu sprzedane kupony. I tutaj mam dla Was złą wiadomość, no bo jest to po prostu iluzja. Uleganie pokusie zakupu gotowych kuponów a zazwyczaj kończy się ciężkimi stratami i rozczarowaniem. W rzeczywistości poleganie na takich kuponach zamiast na własnej analizie albo po prostu jakichś niezależnych danych jest formą unikania odpowiedzialności za, za swoje własne decyzje. I teraz tak, dlaczego gotowe kupony są pułapką? To znaczy ja sobie zdaję sprawę, że mówię teraz coś być może niepopularnego albo nie tego, co żeście chcieli usłyszeć, no ale my cechujemy się po prostu tym, że zawsze mówimy tak, jak uważamy, że, że po prostu jest. I generalnie, niezależnie od tego, jak doświadczony jest typer, nikt, ale to nikt nie posiada magicznych mocy ani pewnych sposobów na regularne wygrywanie zakładów. Nawet najlepsze, najlepsza analiza danych nie gwarantuje stuprocentowej skuteczności, ani nawet skuteczności bliskiej stuprocentowej. Musimy pamiętać, że słuchajcie, sport jest nieprzewidywalny, a bukmacherzy posiadają ogromne zasoby technologiczne i analityczne, które stale żonglują tymi kursami, żeby minimalizować ich ryzyko. No a ich mniejsze ryzyko oznacza nasze większe ryzyko. Kolejna rzecz, iluzoryczna skuteczność. Wiele osób, które sprzedaje kupony, obiecuje niebotyczne wartości rzędu osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Słuchajcie, z punktu widzenia matematyki, statystyki i tych innych mądrych rzeczy, które żeśmy tutaj wymieniali, to jest skuteczność w zasadzie w perspektywie czasu nierealna do osiągnięcia.
Tak samo jak, jak są takie, nie wiem, grupy czy reklamy i codziennie są wrzucone kupony na setki tysięcy złotych. No tutaj tak zapytam, czy ktoś z Was potrafi analizować sprawozdania finansowe spółek? No my generalnie potrafimy. Jeżeli się tutaj otworzy sprawozdanie no, największego polskiego bukmachera, mam nadzieję, że wiecie, kto nim jest, podpowiem, że, że, to, że ma trzy litery. To jest bardzo łatwo dostrzec, jeżeli się właśnie zajrzy w jego bilanse, to jest też w ogóle spółka giełdowa, więc oni dosyć często składają dane. I powiedzmy sobie szczerze, jeżeli by taka grupa istniała i, i, i takie wygrane wypadały, no to po prostu bukmacher by zbankrutował. Więc to jest po prostu bójda na, na resorach. Generalnie, no można powiedzieć, że wielu z Was jest z nami od dłuższego czasu. No możecie chyba dostrzec, że dysponując no, mimo wszystko ponadprzeciętnymi zasobami, osiągamy solidne wyniki, ale, ale to nie jest osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent. Zdarzają nam się wpadki, na przykład ostatnio było, był kawałek słabszej serii, no ale to jest generalnie część gry, to jest po prostu tak zwany normalny dzień w biurze. Więc tutaj, tutaj też po prostu no, trzeba, trzeba mieć realne oczekiwania. Kolejną szalenie ważną rzeczą jest to, że nie ma czegoś takiego jak uniwersalny kupon. Ponieważ jeżeli żeśmy ustalili, że nie wszyscy wygrywają, nie wygrywają też regularnie, więc nie ma uniwersalnego, nie ma uniwersalnego kuponu. Dlaczego? Bo każdy gracz ma inne cele, inną strategię, inne tolerancje na ryzyko, inne oczekiwania. Grupowe kupony nie uwzględniają waszych indywidualnych potrzeb. Kupon, co na nim jest, liczba zakładów, powinna, powinien wynikać z przyjętej strategii i założeń, a nie odwrotnie. Dla jednego gracza bardziej ryzykowny kupon z wysokim kursem może być opłacalny w danym czasie, a inny gracz woli obstawiać opcje z mniejszym ryzykiem. Generalnie gotowe kupony ignorują kompletnie wszelkie różnice i strategie, no i to, to właśnie prowadzi po prostu do, do strat, bo są niedopasowane do tego, co wy chcecie, chcecie grać, czy, czy tego, co powinniście grać. Tutaj, tutaj można dodać to, że to też było na naszej grupie. My żeśmy przez chwilę te kupony udostępniali w tak zwanej dobrej wierze, natomiast później część, oczywiście zdarzyła się jakaś wpadka i tak dalej. No i do czego, do czego dochodziło? Ludzie mieli nierealistyczne przekonania, myśleli, że no będziemy jakby zawsze wygrywać, co oczywiście jest po prostu niemożliwe. Druga rzecz.
Niektórzy mieli taki chytry plan, że obserwowali sobie nas, no dobrze, wygrali, znowu wygrali, wygrali, nie, no dobra, gram z nimi, no i ktoś na przykład mi pisał, że przegrał wszystkie swoje jakby pieniądze, tak? Bo, bo postawił, nie wiem, za piątym razem all in, no bo, no bo tak mu się spodobało to, co gramy, ale to słuchajcie, wynika po prostu kompletnie z, z niezrozumienia jakby tego rzemiosła. I biorąc pod uwagę też, ile, ile jest osób na tej grupie i, i tak, tak naprawdę żeśmy sobie w trakcie zdali z tego sprawę, że, no bo my żeśmy na początku patrzyli na, na to wszystko jak na siebie, tak? Czyli z dwudziestoletnim bagażem no, wielu doświadczeń, tak? A tu się okazało, że y, część ludzi, nawet duża część, może to po prostu źle zrozumieć i odebrać. Dlatego my żeśmy wtedy, y, można by powiedzieć, że nam przeskoczył trigger i stwierdziliśmy, że y, tutaj w ogóle jest parę kroków wstecz do zrobienia, mianowicie trzeba, trzeba się skupić na takich rzeczach właśnie edukacyjnych i, i na zrozumieniu, zrozumieniu tego, na czym to wszystko, na czym to wszystko po prostu polega i, i jak do tego podchodzi. No bo bez tego, bez tego przegracie, a z kolei dla, dla osób no, no, no niemożliwe jest stworzenie kuponu, który będzie dobry dla wszystkich. No my też My też na przykład znacznie lepiej jest nam poskładać jakiś kupon po prostu totalnie pod siebie, mając gdzieś, że tak powiem, odbiór na, na grupie i jakby nie biorąc na siebie jakby waszego ryzyka, tak? My po, my po prostu chcemy się skupić na solidnej analityce. Oczywiście w wielu rzeczach będziemy podpowiadać, chcemy to robić, ale jednak zależy nam, żebyście wiedzieli, co robicie. No bo tu nie o to chodzi, żebyście byli po prostu, za przeproszeniem, małpą zapałkami, która wchodzi do magazynu, nie wiem, z trotylem i, że tak powiem, zaczyna odpalać sobie fajkę, a granie czegoś, czego się nie rozumie, co się kupiło, czy, czy co się dostało, no, no po prostu do niczego nie prowadzi. To znaczy prowadzi do tego, że na pewno że na pewno po prostu zanotujecie, zanotujecie straty. Sorry, być może, być może niektórzy się poczuli, że w tym roku nie będzie gwiazdki, ale gotowe kupony jest pułapka. Jeszcze raz powtórzę, musicie grać po prostu pod waszą strategię, wasze cele, bo grając coś, co zrobił ktoś, wy nie wiecie, co miał w głowie, składając jakby dany kupon, a tak, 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 tak jak już mówiłem, trzeba założyć, że nie wszystko wygracie, będą błędy, wielu typerów takich rzeczy nie zakłada. Już w ogóle nawet nie będę mówił, bo my też żeśmy w ogóle w tym sezonie sobie troszeczkę, że tak powiem, rynku typerskiego testowali. Tu już nie będę mówił o tym, że, że po prostu są wam wysyłane różne kupony, no bo zawsze któryś trafi, a z kolei ten za ten przegrany wypłaci bukmacher, więc generalnie jest to jedna wielka pułapka, banialuka i, i że tak powiem, nie warto iść tą drogą. Oczywiście zrobicie z tą informacją, co, co chcecie, ale, ale no niestety boję się, że logika jest tutaj po naszej, po naszej stronie.
Reasumując temat heurystyk, no to jest naturalny mechanizm człowieka w codziennym podejmowaniu decyzji, ale bukmacher wykorzystuje to niestety przeciwko nam. Aby zminimalizować wpływ, wpływ heurystyk i podejmować trafniejsze decyzje, podkreślmy trafniejsze decyzje, warto korzystać no po prostu z niezależnych analiz, które opierają się na y, solidnych danych i obiektywnej ocenie danych, danych zdarzeń. Trzeba unikać emocji przy podejmowaniu decyzji. Trzeba mieć po prostu strategię swojej gry, bo bez tego nigdzie nie dojdziecie. To tak jak wiecie, brak strategii to tak jak wybrać się w podróż i w zasadzie nie wiedząc do, dokąd jakby chcemy jechać. Tak? Nie, nie da się dojechać do celu, jeżeli wychodzimy z domu nieprzygotowani do podróży, nie mamy jakiegoś biletu na coś, tylko wiecie, dobra, wsiadamy do tramwaju, dojechaliśmy. No, myśleliśmy, że polecimy samolotem, ale nie zajechaliśmy wcale na lotnisko, to, to wsiadamy w autobus i, i tak dalej. No, tak się panowie i panie nie da, nie da po prostu osiągnąć, osiągnąć yy, sukcesu. No, trzeba też zaufać eksperckiej, niezależnej wiedzy, no i generalnie yy, podchodźcie do tego w ten sposób, że yy, nie ma, zresztą w życiu czy w grze nie ma drogi na skróty. Pewne rzeczy po prostu trzeba, e, trzeba zdecydowanie przepracować. Jeżeli, jeżeli po prostu na coś, w coś warto inwestować, to inwestować w siebie, ale inwestować też w narzędzia profesjonalne. Ja tutaj dodam, że na przykład my z Grzegorzem w ogóle w życiu zawodowym, tutaj dodam, że bukmacherka oczywiście nie jest naszym w ogóle życiem zawodowym, tylko jest po prostu pewnym, pewnym, że tak powiem, bardziej hobby, no bo my, my generalnie jesteśmy, wywodzimy się ze świata I T, no my wydajemy masę pieniędzy na właśnie szkolenie siebie, czy na przeróżne narzędzia, które nam pomagają jakby w naszym rzemiośle. I tak postępuje po prostu każda sensowna jakby osoba, szczególnie w świecie, który się tak szybko zmienia i w którym istnieje tak dużo no, nierównowagi pomiędzy różnymi podmiotami. Więc to naprawdę warto sobie gorąco, gorąco przemyśleć. Czas goni, nie robimy pauzy, lecimy dalej. To już żeśmy, to już żeśmy zrobili. Świadomość to też już w zasadzie, w zasadzie padło, że po prostu profesjonalne dane, narzędzia, a nie obietnica szybkich zysków. No,